Gotowy, jestem gotowy.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi.
Nie mam pojęcia.
Bombtak to jest coś takiego, że dostajecie gorącego ziemniaka, czyli gorący jakby bombiszona.
Łeb masz jak
O, mam nadzieję.
Za 10 sekund zacznie się meczyk i
ziemniak.
Mam nadzieję, że wy dostaniecie.
ktoś będzie miał bombiszona.
Bo ja dostanę
A.
I będzie musiał przekazać go innej osobie, bo wybuchnie.
i przekażę go wam w ostatniej chwili.
Tora.
Jako tryhard. Yoshella,
Yoshella ma
Yoshella ma bombę.
Yoshella.
bombę.
Paweł, chodź tu na chwilę.
Dobrze.
Nie, Joszelka, czemu ty za mną jedziesz?
Dobrze.
Bo akurat jechałam.
Chodź, dawaj, tu się będziemy kryć.
Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Ej, wiem, Ren, patrz, patrz, patrz.
Jako różowi. Stary.
Patrz, patrz.
<laughs> Ona tam jest, ona tam jest blisko.
Nie! Weź kogoś i...
Chyba się dotknęli.
Nie.
No.
Uciekaj!
Halo, wybuchłem!
Ale nie.
Nie można tu zjeżdżać.
O.
<laughs> No nie
Co?
O
bardzo, no.
Zjechałeś gdzieś na...
nie!
<laughs>
Joszelka!
Co?
O,
Jak ty mi oddałeś?
O nie!
Jakim właśnie, jak to?
O, wybuchła.
o, cześć Paweł.
Ej, jak to się stało, że
Ty mi oddałeś, skoro ja ci do... Co?
Siema, siema.
Ej, a, to...
Ej, jakim cudem to zrobiłeś, jak mnie nie dotknąłeś?
Dobra, nara.
<laughs>
Ren, ty oszukisto!
Dotknąłem cię nawet, kurde, nawet powiedziałeś, że ci się podoba.
Jocie.
Oszuści! Gramy z oszustami!
A...
Dotknąłem
No.
Nieprawda, ja miałem legitną kryjówkę i wybuchłem.
cię, nawet powiedziałeś, że ci się podoba.
Wow.
O, co ty mu robisz? Co ty mu zrobiłeś?
Wow.
Sorry!
To było niezłe.
Jeszcze raz tak zrobisz, będziesz sam nagrywał.
Sorry, ale poniosło mnie, dostałem taki power po prostu.
O, ale powiedziane.
Paweł się zdenerwował.
Tak się wkurzyłem.
<laughs>
Normalnie.
Ale przemoc.
I
No dobra, runda numer 2.
No.
mnie jeszcze można jakoś
Sia, cześć.
Bombę mam nie ja.
wytłumaczyć, ale tą brutalność Pawła, nie wiem, nie wiem.
12 sekund jeszcze.
No, 8 sekund. Ciekawe, kto teraz będzie miał.
Ja się przygotowuję na posiadanie już bombki.
Juhu.
No, dokładnie.
Posiadanie bombki.
Myślę, że ja będę miał.
Kto ma teraz? Teraz ma Ren.
Ja.
<laughs> Kto jedzie za Renem?
Oren.
<laughs>
Nikt. No co, jakim cudem go dotknęłam niby? Co to miało być?
A nie no. Dobra, plaga, trzymaj, chodź tu.
Paweł, uciekaj!
Nie, trzymajmy się tutaj, chodź.
Paweł, uciekaj!
Czemu? A nie stój w miejscu, bo nie wiem, czy no...
Bo oni tam jadą. O, nie wiem, które jest które.
Wow, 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 wow!
To jest to?
Jedzie tutaj!
Uciekaj!
Siema.
Na minimapie jest oznaczony teren.
Eee!
Dobrze. O kurczę.
Proszę!
No ja muszę oddać, bo umrę.
O, 3 sekundy.
Musisz.
Nie. No chyba cię pogrzało.
<laughs> Ty chłopcie?
No mnie przejechał.
O, Ren znowu dostał bombę! Ale ma farta.
No.
A ja teraz tutaj muszę masterminda rozplanować.
O, czekaj, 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 bo to tu jedzie.
Ale ma szczęście.
Siemano! Chcecie się ze mną przytulić?
Uciekajcie!
Siema, siema.
Ale wy u mnie się teleportujecie, co jest?
O!
O.
Nie ja.
Dobra, goń go tam, goń go
Siema, panie kolego.
Nie goń mnie, mam wolniejsze auto.
tam.
To zależy.
Sam wybierałeś auto.
Ale wy się u mnie teleportujecie.
Nieprawda. Paweł mi wybrał.
Nie. <laughs> Ja ci wybrałem?
Paweł mi wybrał.
No nie, tak
No,
Wow.
blisko!
czemu
O, Paweł ma
U mnie go
ja mam?
bombę.
dotknąłeś, u mnie był dźwięk.
Nie mogłem go dogonić, nawet jeśli miałem tego. <laughs>
U mnie był dźwięk przekazania.
Bo mam gorsze auto.
Plaga, poczekaj, coś ci pokażę.
Nie wiem. Nie mogłem go dogonić, mimo tego, że miałem ten cień aerodynamiczny.
Na ryj. O, Paweł, co jest?
<laughs>
Paweł ma jakieś wypasione auto, nie da się go zgubić. Guys, uważajcie, on znowu
Co tu się dzieje?
Go, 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 go!
oszukuje.
Najpierw przewraca, a później co?
O, on już tam sprawdza pewnie auta.
Nie, on ma boosta, jak ma tego, bombę.
Oła!
Co jest?
Ma strasznego boosta
O,
Szybko!
gigantycznego.
Wy się u mnie teleportujecie.
Wybuchłem.
O!
ja miałem też tego boosta, ale nie mogłem go
Niech się dzieje magia.
No.
dogonić plagi. <laughs>
Ajajaj.
Ale chłopie, to było jakaś masakra. Jak ja jechałem za plagą teraz, to po prostu takie przyspieszenie miałem, że nie byłem w stanie opanować auta, nie?
O, 2 transfery w tym sezonie zrobiłem, bardzo dobrze.
Kurczę.
O, będzie grubo, dobra.
Ale akcja.
Runda numer 3.
<laughs>
Spokojnie.
Dobrze, poszło nam nawet.
Obyście wy mieli teraz. Obyście, żebyście wy mieli, a nie ja. Czemu jeszcze raz znowu jedziesz za mną?
Może Paweł będzie miał.
Pewnie tak.
Paweł, będziesz miał bombkę?
Czekaj, no właśnie.
Tak pewnie będzie.
Teraz Paweł będzie miał bombę, uwaga!
3. No faktycznie!
Paweł.
Jej!
Plaga,
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ej, bo on mnie goni! Yoshella, uważaj!
<laughs> Co?
mam coś dla ciebie.
Rzucił się na ciebie!
Wiesz co, nie, nie rzucił się, woli ciebie.
Plaga, chodź. Chodź, pogadajmy.
Nic z tego!
Woli ciebie.
Porozmawiajmy o tym.
<laughs>
Odczep się!
Chodź, porozmawiajmy o tym.
O, dobrze, dobrze. Już myślałem, że się na mnie zmieni, ale jednak się nie zmieni.
Odczep się ode mnie!
Poczekaj.
Bandyta!
Tak, Ren.
Ty.
Ła! O ty!
5, 4.
Znowu cię porobił.
Nie.
To trochę ta.
Masz!
A,
A!
W ostatnim momencie.
o.
Jej!
Ja cię kręcę.
Siema, plaga.
Joszelka ma, uciekaj.
Ej, druga bomba jest, zapomniałem, myślałem, że już będzie restart.
<laughs>
<laughs> Sam
Nie dali
O kurde.
jesteś restart.
Był.
odpocząć, nie dali ci odpocząć.
Masz!
Restart to możesz mieć w domu. No.
No właśnie chciałbym!
Gdzie tam uciekasz? Gdzie tam uciekasz?
Nie.
Chciałbyś.
Ła!
Co wy tam robicie?
Opcji.
O nie, dobra. 8 sekund, 8 sekund.
Dawaj, dawaj!
Ja się kitram.
O ty kurde.
I tam między sobą bardzo dobrze walczą, bardzo
Uspokój się!
3, 2, 1, 0.
dobrze walczą.
Juhu! Ej, mam bombę
Co cię?
Okej.
znowu!
Zostałem ja i pan Plaga.
Karma.
Dobra.
Ej, gdzie jesteś?
A nie...
Ren się ukrywa.
Chowany.
Nie ma mnie, nie ma
Ła!
Ren się ukrywa, wcale go nigdzie nie ma.
mnie. Nie ma mnie. Nie ma. Nie ma.
Uważaj, jak
Oho.
Ej.
jeździsz, bo życiowy parkiet bywa śliski,
Ej.
<laughs> Życiowy parkiet.
rozumiesz?
O rany.
Ła, wywróciłem się!
Aj, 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 a.
Dobra.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tu sobie pojadę teraz na dole.
Nie no, ale te fury są mega szybkie, nie?
Na dole.
Oj, oj, oj.
Nie są właśnie, nie mogę go dogonić!
<laughs>
Piszczysz, Ren.
Giń!
Nie. <laughs> Jest, wygrałem.
O nie!
Okej. Dobra, to była runda numer 4, jeszcze mamy rundę numer 3, trzecia, czwarta teraz będzie.
W ogóle nie miałem bomby tutaj.
Której z kolei?
Więcej rund!
2-0
Będzie dobrze. Ej,
Więcej rund!
kanał.
spokojnie, zmienimy sobie auta. Mamy 5 rund super samochodami, a zmienimy sobie później na przykład na inne.
O!
O ja.
No, albo...
Nie będą różowe, ale super.
Zmieńmy sobie na coupé.
<laughs> Nie, no będą różowe, ale wiesz.
Różowe będą.
No.
O, Paweł, cześć, czekaj,
Nie ma.
Siema, siema.
będę jechał blisko ciebie.
O, siema
Nie, no stary.
Na wszelki.
chłopaki!
Na wszelki.
Tam
To pewnie ja
Teraz mam
jesteś na wszelki.
dostanę dopiero.
podejrzenie.
Kto ma bombę tym razem? To
Plaga.
Flaga.
plaga!
O,
Siema!
o dobrze.
To jest, czemu mi sprzedał?
Ej,
Sprzedał cię?
Dobrze.
to się nie liczy, bo ja nawet nie byłem na kołach.
No ile cię sprzedał?
O.
Jeszcze Pawła wypchałem w ścianę, żeby mógł uciec.
Czekaj.
To było bardzo dobre.
No co jest?
O, ej.
Bierz ją.
Co jest? U mnie cię nie dotknęłam.
Co ty robisz? Dotknęłaś mnie i to bardzo treściwie.
Nie.
Oj, bardzo
O!
Paweł!
złośliwie mi dotknęłaś.
No
No
Paweł!
nie.
poczekaj!
Wracaj!
Dobra, bo oni się bawią między sobą bardzo dobrze.
Nie!
Wracaj!
5, 4, 3,
A to znaczy, że... Twoje...
Wracaj!
jest! Nie! Znowu mam bombę!
Co?
Chodź tu!
No Paweł będzie eliminował teraz wszystkich po kolei.
Ren! Ren, chodź!
Nie mogę, muszę tryhardować.
Paweł ma najszybsze auto, potwierdzone matematycznie.
No patrz, co on robi.
<laughs> Nie najszybsze!
Oczywiście.
Czemu jeszcze ma bombę?
Bo Ren
O, ty znowu mnie
Ajajajaj.
z Decepticoni ukryła.
wywaliłeś. Znowu mnie wywaliłeś.
No co jest?
<laughs> Teraz ci nie odpuszczę już.
Czekaj. Nie, tutaj pojadę.
Nie ma czy będziesz miał bombę, czy nie.
No to tryhard tu jeździ jak kurwa.
Nie! Daj spokój, zostaw mnie, nie chcę mieć bomby!
<laughs>
Przestań mnie ścigać! Zostało 5 sekund, opanuj się!
O nie. Ło, tak blisko
No nie wiem.
Wow!
było.
Tak blisko, tak
Ale
Wow!
blisko.
akcja.
Wow!
Ajajaj.
<laughs> Dobra.
Czwarta runda za nami, została jeszcze piąta.
Zniszczę cię teraz.
Ajajaj.
Za to, że mnie wypychasz z mapy.
A ja ci wypchnąłem?
Teraz cię dojadę.
Co? To dlatego tak ja dostałam.
To już drugi raz.
Dlatego tak szybko Joszelka dostała.
<laughs> A, no tak.
Grotti.
Teraz muszę cię zniszczyć. Teraz robię content, teraz content.
Dobra. Ale nawet jak nie będzie miał bomby, to go wypychamy.
Nie, czemu?
Dobra, nie ma problemu.
Tak.
Daj
Siano.
<laughs>
spokój.
<laughs>
Chodź tu. <laughs>
3, 2, 1, 0.
Elo.
Ren ma.
O, Ren ma bombę.
Wow, przejechałem obok niego, prawie się załapałem na bombę.
Możesz go wypchnąć, nie ma problemu.
O stary!
Siema!
Ja, plaga.
Czekaj, mnie zablokowało.
<laughs>
O, witam, cześć. Co wy tam robicie?
Stary, co tu się dzieje w ogóle?
To wy się tam wypychacie, czy się nie wypychacie? Co wy tam robicie?
Biją się o bombę!
No właśnie widzę.
Oła, oła, oła.
5, 4, 3,
Nie wierzę, przecież
O, prawie
2,
go
wypadłem.
O!
1.
dotknąłem.
Jej!
Jaka to była walka!
Mam bombę!
No i plaga dostał. <laughs>
Chodź, Yoshella!
Dotknąłem go, gra mnie oszukuje.
Ej, Plaga jest szczęściarzem. Dostałby tego, kasztana.
Nie lubię.
Gorący kasztan.
Bombę!
Nie lubię.
Gra oszukuje.
Czekaj, nie, chwila, gdzie on jest?
Wracaj tu!
Nie.
Chcę ci dać bombę!
Mnie tu nie ma.
Ja nie chcę, ja cię do Pawła zaprowadzę. Patrz!
Paweł się schował, nie liczy się w ogóle.
O nie!
Nie ma mnie tutaj!
Czemu nie dostała bomby? Co to miało być?
Nie wiem.
Czekaj, o. Ty, Joszelka się mści, patrz,
Chodź tu.
Szukaj Pawła!
jedzie za nim, normalnie.
Ała!
No chyba się udało.
Jest Paweł!
O.
O, ale że znowu ja.
To jest, czekaj.
O nie.
No i teraz musisz gonić swojego mężusia.
Joszelka? Czekaj.
No i oczywiście, że pan tryhard. Patrz, jaki różowy tryhard teraz tam będzie się robił.
<laughs>
Goń Pawła!
Jaki tryhard? O czym ty mówisz?
Ej, Paweł ma najszybsze auto! Czemu tu w ogóle jest opcja wybierania aut? Nie rozumiem tego. Wszyscy powinni mieć takie same.
No czemu jej dotknęłaś mnie? Trzymaj.
Jak to wyglądało?
Co jest z tym autem, kurde?
Z mojej perspektywy.
Co to było?
To się nawet odwrócić nie da.
Nie wiem!
Jest długie.
O,
Tam była taka
Nie wiem, nie
stary.
antena, nie mogłaś przejechać, no.
wiem.
Nie wiem, za jakieś za szerokie auto miała oszukane po prostu.
Ja nie wiem.
No bo nie dotknęła mnie, a mi dała bombiszona normalnie.
Bo mówiłam ci, że to kwestia internetu, no.
<laughs>
<laughs> To, że powiesz mi, znaczy, że jesteś
Dobra. Okej.
Dobra, jaką wzięliście?
Dobra.
Ja wziąłem takie coś.
Dobro.
Nie
Plaga, co ty
Wziąłem kara-karę.
macie szans.
maluszka wziąłeś? Ej, to się ledwo, ledwo ten.
Wziąłem kara-karę.
A no właśnie widzę, też myślałem nad tym takim bydlaczkiem, ale stwierdziłem, kurczę, może mniejszy, lżejszy będzie lepszy.
Kara, kara.
Nie!
Start!
Plaga, czekaj!
Siema!
Dobra,
Cześć!
Stary!
jadę tam.
Nara!
Dobra, musisz
Zostaw
Zaraz cię
zakręcić.
mnie!
wypchnę z tej mapy!
Zakręć. Nie tak,
A, dzięki.
Z drogi!
pomogę ci.
Wow, wow, wow! Ej,
Albo nie.
O, nie zjeżdżaj z mapy, no
wszyscy! Plaga sam wyskoczył.
Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma.
co ty?
Yoshella hasę, bo mam
No nie, myślałem. Dobra.
Yoshella ma bombę!
Braten.
Tak, ma!
To chyba tym bardziej trzeba w drugą stronę jechać.
Unikajcie jej jak ognia!
Masz to!
Ogień jest
Nie!
Siema,
ciepły.
Nie oddawaj mi tego!
siema.
Weź ty to!
Ta, nie!
5, 4, 3, jak sobie wymieniałem te patrz, na wstecznym jedzie.
Patrz, to...
Nie! O nie!
Nie! Ty tu masz bombę!
O, cześć!
Ren, czekaj!
Nie zdążyłem!
Pawła!
Wow!
To ma?
Trzymaj go tam.
Yoshella ma!
Masz i oddaj mu. <laughs>
Co?
<laughs>
Masz to!
O kurde!
No ogarnijcie to!
Paweł ma bombę!
Dobra, jest! Sprzedałem jej!
No nie, jeszcze
Aj,
O nie!
skoczyła tam
wychodzę stąd.
Sprzedałem jej tego!
na dół.
O. Ej, czekaj, kto teraz będzie miał? Ja mam! Trzymaj!
Nieważne kto ma, ja teraz ty dojadę, stary. Chodź tu.
Chodź!
Wyrzuć go, wyrzuć go z mapy, dobrze.
Wywal go! Dobrze wam
Trzymaj go tam,
To jest
idzie!
dobrze.
losowanie teraz! Jedź tym!
Co tu się dzieje?
Czekaj! Wait for me!
Nara.
Ej, stary,
O,
O, chyba,
Dobra.
rozbiłem...
przywalił!
o,
Ja nie
Dobrze!
wygrałeś, Ren, wygrałeś.
mogę, rozbiłem się o tego badziewia.
Ja, jest.
Ajajaj.
Okej.
Ja już tyle razy do tego badziewia zahaczyłem, on ma zepsuty obiekt.
<laughs>
Ma.
O, no szerszy, jaki ten obiekt jest
Totalnie.
Ma.
szerszy.
Nie założyliście zimówek.
Tak, ta antena.
No
<laughs>
Tak, ta antena.
właśnie, zimowek nie mamy i dlatego tak to się skończyło.
Ajajaj.
Dobrze, runda numer 2. Śnieżyca śniegowa śnieży nam.
Bo w Los Santos nigdy śnieg nie pada.
I lecimy. Kto teraz będzie miał? Tak z ciekawości
No, no dobra.
Na pewno ty.
zapytam. Nie wiem właśnie.
Nie wiadomo tego.
Myślę, że Paweł.
Ty, Ren, ale poczekaj, bo ja tu chcę stać za tobą tak bezpieczniej w razie czego. 3, 2.
Kto ma bombę?
Tak się stuknę.
No,
Ja mam!
Paweł!
powiedziałam, że Paweł.
Sprzedałem mu! <laughs> Sam we mnie wjechał!
Wiesz, ile mam jeszcze sekund?
La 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 la.
Chodź tu.
<laughs> Nie!
<laughs>
La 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 la.
Weź sobie kogoś innego!
Serio?
Dobrze! Ciśnij go tam!
Wow! Wiesz, ile mam jeszcze sekund?
Juhu!
Myślisz, że stary będziesz cofał i co? I co zrobisz?
Czekaj! 5, 3,
Juhu!
Nie no, stary.
nie!
Nie wierzę.
Jest!
W ostatniej
Jej!
W ostatnim momencie!
chwili.
Joszelka, uciekaj przed plagą, plaga ma!
O ja.
Nie mam!
Plaga, jedziesz do niego, dobrze, uciekaj!
Okłamał cię!
To Paweł ma, daj.
Go, go, go!
Siemanko!
<laughs>
O, ej, strasznie ciężko się jeździ na tym śniegu.
Masz to? Kurde.
No, jeździ się trudno.
Ej, no tak, wiesz, taka szybka wymiana tych punktów jest,
Ono ty tu mały.
<laughs> Ale mam
nie?
O nie.
ała! Jakie wy macie ciężkie fury!
Dobra. Dobra, 4, 3, kto wybuchnie?
Nie!
2, 1!
A, no przecież dotknąłem!
A, bombiszona.
Myślałem, że udało się w ostatniej
O nie!
Czekaj, ja łapię trakcję, poczekaj, Joszelka, ty masz szybsze auto.
sekundzie.
O, tu Paweł!
To ma?
Nie!
Ty macie takie same auto.
Mi wystarczy obrączka Joszelka, nic więcej nie potrzebuję do szczęścia.
Tak, Paweł ma więcej kół.
Co?
Jeszcze ma damską wersję.
Zostaw.
Co
No i
Co jest? Czemu nie
macie?
Nie!
przekazało?
Dotknęła mnie, ale nie,
Co to
Ej, ale co
ale cheat.
było?
<laughs>
Ej, ale oszust!
Cheater!
Sam jesteś cheater.
Cheater!
2, 1.
Ja, co to było?
A.
Wow.
No jak
Dotknęłam go, a
Ja to wytnę, nie?
nic.
Ja to muszę wyciąć przecież.
No nieźle.
Stary. Ej, u mnie było ewidentnie, jak się rozbiłem o nią.
Nie wierzę.
No właśnie, u nas na spekcie też było widać, że zderzenie było, a bomba nie poszła.
Widać, kto tu oszukuje.
To pewnie przez ten śnieg.
Stawił sobie serwer pod siebie i zaraz będzie.
To przez ten śnieg wszystko.
Ajajaj.
Ja.
Ja wam mówię.
<laughs> Dobra, trzeba rozgrzać opony.
<laughs> Na lodzie ciężko.
O. Plaga leży na plecach.
No, na śniegu.
Nie.
O, a ja mam
Siema, Paweł.
Dobra, unikajmy go,
bombę.
Paweł ma bombę.
unikajmy go.
Au!
A już nie.
O, <laughs> się nie da chyba.
Już nie mam, plaga ma.
<laughs>
Chodź tu! Chodź tu!
O, co jest?
Co tyłem jeździ.
Chodź tu!
No czekaj!
<laughs>
Dobrze, nie bierz z
Ej!
Pogramy w piłkę?
powrotem.
<laughs> Nie wiem, kto
Tam chyba jest.
No to masz!
ma, ale stary, co to się zrobiło w ogóle?
No przyjechałem po bombę, to i dałem, no.
Pichowa Joszella ma.
Hej!
Dobrze. Dobra, jadę do Rena.
Oj, no.
Chodź, chodź.
Jej!
Nie, nie jadę do Rena! Nie jadę do Rena!
<laughs>
Ale fart.
Chodź do mnie, babciu.
O co?
<laughs> Babciu!
<laughs>
Tak było, tak było.
Jej!
Sid tak mówił.
Bomba została
No bez jaj!
Znaczy ta babcia Sida.
przekazana.
Znowu to samo, to ja to miałem zrobić.
Co za koleś! Wziął mi dał bombę i sam zleciał.
Co?
<laughs>
Wziął, poleciał na pyszczek.
Co?
No nie mogę mu sprzedać, bo wziął i zdechł normalnie.
Bo chciałem go wypchać, chciałem go wypchać.
3, 2, 1.
Nie, poczekaj.
Plaga! Wygrany!
Jej!
Ej, czekaj, on też wypadł. Plaga też wypadłeś
Ej.
Nie.
teraz.
Nie!
No przecież widzę, że ty tam
On tylko się zawiesił.
Prawie.
eksplodujesz u mnie, chłopie.
A, to chyba u ciebie w domu, gościu.
Nie, on się zawiesił. Na murku.
A on tam na barierce robi Tony'ego Hawka.
Ja nie mogę.
No.
Jakie oszusty.
Tak.
Tony Hawk Pro Plaga
Dobra, runda
Pierwszą
Skater.
numer 4.
rundę wygrałem.
No i bardzo dobrze. Ważne, że nie Paweł, właśnie tam.
<laughs>
<laughs>
Co?
O, tu Paweł. Sia, Paweł.
No siema, siema. Ej, czekaj,
Wypychamy go, nie ma
Co tam?
stójmy w sobie.
problemu.
Nie, jadę od ciebie.
Chodź, wypchniemy go.
Nara.
Zobaczymy.
Kara, kara,
O,
O,
kara, kara.
Joszelka.
Ren.
Ren
Ren.
O, patrz,
ma, o, super.
O, Ren ma bombę.
Go, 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 uciekaj, Joszel, szybko!
Uciekać!
Dobra, muszę się trzymać blisko
Trzymam Pawła!
Nie!
Pawła i dać mu w ostatniej sekundzie.
Czekaj, trzymam go! O, widzisz, prawie go trzymałam.
No chłopie!
<laughs>
Brawo! Tak jest! O, dobrze!
No jak? Jak mi przekazałeś, lądując?
No bo dotknąłeś mnie!
Masz!
Ło, ale poleciał!
No i jedziemy sobie.
<laughs> Ale go wypchałem!
Jedziemy.
No chwilę mu to zajmie.
Wracaj!
Kurde, nie no.
4, 3, 2, 1.
Paweł wyeliminowany.
O, 6, 1, R,
Ale dostał hita w ogóle, nie wiem skąd to się wzięło, ale
Halo,
No,
taki hit potężny.
Joszela, wracaj!
bez jaj.
A!
<laughs>
Wracaj!
A! A!
Masz bombę!
O, plaga, dobrze, dobrze.
A, dzięki.
Tak potężny hit, że Paweł
O, zwróciło mu się.
Masz bombę!
w szoku.
<laughs> Masz bombę.
Oj, pogramy w piłkę, nie ma problemu.
O, piłka tu jest. Chcesz piłkę?
Weź tę piłkę, weź.
Plaga, masz bombę, więc wystarczy ci jedna bala.
Nie mam. Nie!
Co jest grane?
Ale to oczekiwanie.
Jest z bombą, papa!
O!
Jej!
Okej.
Ej, where Ren? Ren, wracaj tu!
Nie ma mnie.
<laughs>
Dobra, to jadę.
Chodź tu!
Masz dużo czasu, Plaga, spokojnie, masz 20 sekund, żeby się go pozbyć.
A, muszę go najpierw dogonić. O,
Dobra,
Ej, u
O, pa jak się
prawie wypadł.
mnie Ren znowu spadłeś, no ale dobra.
rozbija.
To tylko glicze. Pyk!
Oho, oho.
A masz.
Dawaj. O,
Nie, no jakim cudem?
Ej!
Bo masz <laughs> mały pojazd robi swoje.
Nara, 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 nara.
Halo!
O.
O nie!
Dobra. To jest chyba runda numer 4, została nam ostatnia, piąta runda finałowa.
Trzeba wiedzieć, kiedy się cofnąć.
Ajajaj.
Muszę to wygrać.
Aha,
No.
Dobra, fokus Paweł.
no, na twoim internecie tak, tak. Ty hostujesz.
No co?
Fokus Paweł.
Zrzucamy go!
Dobra, nie ma
Nieważne, co on tam ma.
Nie!
problemu.
<laughs>
Teraz
Czekaj, włączę
Jest
się wypcham.
oświetlenie.
Paweł.
Bez jej, te górne lampki mi nie świecą.
No.
Mi też nie świecą.
Ten, co się lampkami przejmuje teraz.
Genoa.
Tu jest Plaga. Gdzie Paweł? Tu jest Paweł.
Cześć.
Lampki mu nie
No daj
Gdzie tam idziesz?
świecą.
spokój!
Chodź tu.
Co wy ode mnie chcecie?
Pogadamy.
Dobra, fokus
Bierzemy go, no.
Pogadamy.
Paweł!
O, no chodźcie do mnie,
Nawet jak on ma... O,
Fokus
no pewnie!
dobra.
Paweł! Ja, ała.
Ja muszę nawrócić tu.
Ten plaga wybuch!
Co się stało? Czemu ja wybuchłem?
Czemu go zgnietliście?
Nie mam zielonego pojęcia!
Nie, no wybuchłem.
Nie mam zielonego pojęcia, co się stało, dlaczego tak?
Samo z siebie wybuchło. Ale bez sens.
Ej, szukaliście mnie.
Sprzedaliście! Wow!
Ej!
No bez niej to będzie najszybsza runda ever!
Nie, nie, zatrzymałem się jeszcze jak ten kloc.
Nie!
Nie no, słuchajcie, to było...
Ale zmaszczona runda, ja wybuchłem.
Chcieliście mnie wypchnąć, a
A.
Nie wierzę.
wyszło tak, że Plaga najpierw wystrzelił, później...
Gra faworyzuje tutaj wiadomo kogo, widać,
Ja...
Paweł mnie wypchnął teraz.
widać.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, <laughs> tym symbolicznym akcentem kończymy
Ajajaj.
Widać kogo
ten odcinek.
Ajajajajaj.
faworyzacja.
Trzymajcie się, pa.
Pa,
A, na
Na
pa, do
razie.
razie.
następnego.